Dzień dobry moi mili, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Paulina i w sieci działam jako motywatorka, czyli osoba, która w przeszłości schudła 40 kg i przez to dużo się o tym odchudzaniu dowiedziała. <laughs> Nie no, żartuję. Nie żartuję z tym, że schudłam 40 kg, ale z tym, co powiedziałam później. Na dobrą sprawę, jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie, nie znacie, w ogóle nie macie pojęcia, kim jestem i o czym ja w ogóle gadam, to nie będę się tutaj rozwodzić. Po prostu Was odsyłam na swój kanał na YouTubie, na swoje media społecznościowe, na Facebooka i na Instagrama. Tam dowiecie się, czym na co dzień się zajmuję i dlaczego tak się wymądrzam w kwestii odchudzania. A dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat, który jest oj, bardzo, bardzo znany, bardzo powszechny, mianowicie na temat spożywania za małej ilości kalorii. Zapraszam. Znacie wszyscy ten scenariusz. No może nie wszyscy, to większość. Ja znam bardzo dobrze. Wiemy, że chcemy przejść na dietę, wiemy, że chcemy schudnąć i mamy na przykład dietę ułożoną przez dietetyka 1200 kalorii. Wiecie, że to dalej jest powszechne, że dietetycy dają takie drakońskie diety. Albo sami przechodzimy na dietę 800 kalorii czy 1000 kalorii, kiedy tak naprawdę nasze zapotrzebowanie to jest na przykład, nie wiem, 1800 albo 2000. Ale stwierdzamy, że chcemy, bo nic innego nie działa, w sumie to brakuje nam czasu, powinniśmy już dawno schudnąć, więc trochę chcemy to przyspieszyć. No i powiedzcie mi, ile razy coś takiego próbowaliście, bo ja bardzo dużo i bardzo dużo razy nie wyszło. Ja nie mówię teraz tutaj, że to jest zły sposób na odchudzanie, że na pewno nie schudniecie. No <laughs> słuchajcie, na deficyt energetyczny no nie ma mocnych, nie? Jak ludzie nie jedzą, to potem są chudzi, koniec, kropka. Czego przykładem, bardzo strasznym przykładem są ludzie w obozach koncentracyjnych. Ludzie, którzy są głodzeni, no hello, nie ma na to opcji, prawda? Ale to nie znaczy, że my musimy w ten sposób się odchudzać. Kiedy chcemy to zrobić zdrowo, to nie warto jest obcinać tak bardzo kaloryczności, ale to też jest taka prawda, że ja mogę sobie gadać, a osoba, która chce schudnąć, jest tak zdeterminowana, że mnie nie posłucha. Niemniej z tym spożywaniem za małej ilości kalorii jest troszeczkę jak z totolotkiem. Idziesz, wysyłasz kupon, nie wiem ile go teraz kupon kosztuje, 4 zł chyba, tak, chyba 4. I wydajesz, załóżmy, co losowanie, czyli co tydzień, czy tam 2 razy w tygodniu, te 4 zika.
No za jakiś czas jest kumulacja, powiedzmy, że w końcu się dozbierało, nie było żadnych trafień i po miesiącu masz do wygrania już 12 milionów złotych. Cały czas pieczołowicie kupowałaś te kupony i szło ci naprawdę świetnie, masz wiele kuponów w portfelu, no ale w dzień kumulacji wygrywa ktoś inny. I ty już nie masz siły kupować tych kuponów. Myślisz sobie, ja pierdzielę, tyle kasy, a wygrał zupełnie ktoś inny. No i podobnie jest z tą niskokaloryczną dietą. Codziennie wkładasz bardzo duży wysiłek w to, żeby jeść mało, bo to jest wysiłek ogromny. Każda twoja komórka wie, że potrzebujesz więcej energii i wie to na poziomie, jakby wam to powiedzieć, na poziomie prehistorycznej grażynki. Nie wiem, czy pamiętacie odcinek o tym. Czyli gdzieś tam jest uwarunkowana do tego, żeby spożywać więcej tej energii, więc będzie o tym przypominać, tak można powiedzieć, podświadomie, w momencie, kiedy będzie mijać cukiernię. I będzie przypominać o tym, kiedy będzie nachodzić ci ochota. I o dziwo to nie będzie ochota na jabłko. O dziwo to będzie ochota na ciastko na przykład. I to jeszcze jakieś kremowe, żeby miało i tłuszcze, i cukry. O to, żeby zjeść mięso, gdzie w sumie nie przepadasz za bardzo za mięsem, ale teraz ta taka skwiercząca kiełbasa mówi ci zjedz mnie. I to jest właśnie pukająca prehistoryczna grażynka w twoim mózgu, która mówi zjedz coś, co ma dużo energii, bo ty tej energii sobie nie dostarczasz. Bardzo dużo twojej siły idzie w to, żeby jeść mało kalorii, czyli ciągle kupujesz te kupony za 4 złote. W dzień kumulacji, czyli w dzień, kiedy oczekiwałaś nagrody, czyli weszłaś na wagę albo przymierzyłaś spodnie, okazuje się, że no dupa, <laughs> nie udało się, schudłaś o wiele mniej niż oczekiwałaś albo w ogóle nie schudłaś. Kończą ci się zasoby, bo myślisz sobie, Boże, ja tyle kuponów w to wkładam, tyle dni się głodziłam, a ja nic z tego nie mam. No i wtedy najczęściej porzucamy naszą dietę i tu jest różnie. Tutaj ktoś, kto ma skłonności do kompulsywnego objadania się, pójdzie w tamtą stronę. Inni ludzie zupełnie naturalnie wrócą do zwykłych nawyków, które niekoniecznie są zdrowe. I powiedzcie mi, czy to się opłaca? No to się w ogóle nie opłaca. Problem jest taki tylko, że my w kwestii podejmowania decyzji tej, że przechodzimy na niskokaloryczną dietę, nie pamiętamy tych prób, kiedy na tych dietach byliśmy, albo nie za bardzo słuchamy tego, co mówią inni, w tym ja, bo my jesteśmy bardzo skupieni właśnie na tej części będę jeść mało i wtedy schudnę. Ty nie pamiętasz, dlaczego wtedy, te, nie wiem, załóżmy 5 lat temu, w dniu kumulacji podjęłaś decyzję, że jednak zjesz na tym grillu wszystko, co tam dają, albo jednak na tej imprezie zjesz chipsy, już nie wytrzymasz, nałożysz sobie na przykład obiad u znajomych, bo już jesteś tak bardzo zmęczona. Ty tego nie pamiętasz, ty tylko pamiętasz to, że ej, a dieta niskokaloryczna to chyba jest dobre rozwiązanie, nie? <laughs> Tylko to pamiętają nasze głowy.
Nie. To nie jest dobre rozwiązanie. Bo możemy się kłócić, że możecie mi udowodnić, bo tutaj w sumie nawet nie trzeba za bardzo się starać, żeby mi udowodnić, że deficyt odchudza, no bo ja to wiem, a że duży deficyt też odchudza, to tym bardziej wiem. I możemy się tutaj przekrzykiwać, że nie potrzebujecie więcej kalorii, że w sumie to się czuję najedzona na 1200, ale no nie. <laughs> Jakby to powiedzieć, żeby też, bo nie chcę wyjść z takiej pozycji, że ja teraz tutaj się mądrzę i mówię tak jak, wiecie, do uczniów na przykład, nie? Że dobra, gadaj tam swoje, a ja wiem lepiej. Bo to też nie o to chodzi. Moim celem jest uczenie właśnie tego lepszego podejścia i zrozumienie, dlaczego inne podejścia są złe. Ale wiem, na jakim przykładzie mogę wam to wytłumaczyć, żebyście bardziej zrozumieli. Czy macie wśród swoich znajomych, spotkaliście się kiedyś z koleżanką, która ma faceta, na męża, narzeczonego, chłopaka, nieważne, albo na odwrót faceta, który ma kobietę, albo kolegę, co ma faceta, albo koleżankę, co ma dziewczynę. Zupełna dowolność tutaj jest. I no w każdym razie strona A, <laughs> czyli wasz bliski przyjaciel, przyjaciółka, kolega, siostra, ktokolwiek, mówi na swojego partnera, męża, partnerkę, kogokolwiek, że on to jest taki i w ogóle nic nie robi, a w ogóle to się ostatnio pokłóciliśmy i tutaj wpiszcie dowolny jakiś konflikt i narzeka i jojczy na niego i jest tym typem człowieka, ta osoba, która wam się zwierza, która zwykle przy takiej okazji mówi, że to już jest koniec, definitywny koniec, ja już mu nie dam żadnej szansy, niech spada na drzewo, ja już mam go dosyć, bla, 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 bla i wiecie, zarzeka się, że już rozwód albo się rozchodzą i koniec, koniec, koniec. Po czym widzisz ich przy następnej okazji, jest wszystko w porządku. Aż ci jest głupio zapytać, czy na pewno jest wszystko w porządku, bo tak bardzo cię razi ten dysonans, że przed chwilą ci jęczała po prostu, że go nienawidzi, że on jest najgorszy na świecie i ona go zostawia, a tutaj już dwa gołąbeczki się świetnie dogadują. Oczywiście nic nam do tego i są typy ludzi, którzy po prostu bardzo przesadzają i często najdrobniejszą kłótnię potrafią tak przedstawić, że już chcą się rozchodzić z tą drugą stroną, a tak naprawdę nie mają tego na myśli. No, to jest taka sytuacja, że wy wiecie, że nie jest w sumie źle, ale ta osoba zawsze tak jojczy i ona wie najlepiej i teraz to już jest na pewno koniec i aż tak, no, aż nie chcecie użyć żadnych argumentów, bo aż tak głupio wam wchodzić tutaj w dyskusję. Albo, jeżeli nie macie takich znajomych, to może inny przykład. Ktoś, kto jest wiecznie niezadowolony ze swojej pracy i co miesiąc mówi, że on już tę robotę rzuca i tak mówi co miesiąc od 5 lat. Macie takich znajomych? No, bo ja tak. I znowu, ktoś może być tym typem człowieka, któremu no w sumie nie jest aż tak źle, ale lubi po prostu sobie ponarzekać i to jest jego rodzaj wentylacji napięcia w pracy.
I znowu, wy też nie możecie za bardzo powiedzieć, stary, no miałeś rzucić tę robotę, ogarnij się, no bo ta osoba tak naprawdę może nie chce rzucić tej roboty i takie pole do dyskusji jest takie tutaj, wiecie, no nie ten teges, nie? Aż nie chce się zagadywać. Podobnie jest w przypadku, kiedy mi przychodzi tłumaczyć niskokaloryczne diety. To wy, tak pozwolę do was mówić. Mówicie mi, że no ale teraz to już nie ma szansy, w ogóle mi nie tłumacz, ja tylko chudnę na 800 kalorii, a w ogóle to ja chodzę najedzona, no, jesteście jak ta koleżanka, co tam mówi, że już rzuci tego faceta. I ja tak myślę sobie, no nie, no nie mam szansy, no. Albo się oparzysz, albo rzucisz w końcu tego faceta, albo coś się wydarzy w twoim życiu, ale ja nie mogę w tym momencie wejść z buciorami i ci powiedzieć, słuchaj, przestań na przykład, przestań go rzucać, bo nic ci się nie dzieje. Albo chociaż dobieraj inaczej słowa, bo są zbyt poważne na to, co się dzieje w twojej sytuacji. No, jest taki typ człowieka po drugiej stronie, że wolę zamknąć dziób na kłódkę. To ludzie, którzy mówią o tej diecie, że to jest jedyny sposób i tak dalej. I ja oczywiście ja wiem, że ja robię źle, bla, bla, bla. To są właśnie te koleżanki, co co tydzień zmieniają pracę albo rzucają męża. No nie odezwę się, no nie będę mądrzejsza, prawda? No nie da rady. Dlatego nagrywam ten podcast, żeby móc być mądrzejszą i powiedzieć to po swojemu i nikt mi nie wejdzie w zdanie. Oprócz tego bardzo często jak zaczynamy tą niskokaloryczną dietę, to my mamy ogromne ambicje wobec tych niskich kalorii i my je jeszcze obcinamy. Pierwszego dnia czujemy się tak zdeterminowani do odchudzania, że w sumie nie ma problemu, żeby coś tam pominąć. Miałyśmy zaplanowanego banana na przekąskę, ale mózg mówi: nie jedz tego banana, Grażynka, przecież wiesz, że on jest kaloryczny. I odpuszczamy sobie tego banana. Drugiego dnia miałyśmy w planach sałatkę, na przykład, nie wiem, z orzechami i mózg mówi, ten zły mózg oczywiście, nie syp, Grażynka, tej sałatki orzechami. To nic, że orzechy by pozwoliły się wchłonąć witaminkom z warzyw, ale nie jedz, będzie jeszcze mniej kalorii. I wiecie, tak robimy sobie dobrze, oczywiście to jest ogromny cudzysłów, to jest takie złe dobrze. Myślimy, że działamy jeszcze lepiej, że o, jestem taka mocna, o, mam jeszcze taką siłę, taką motywację do tego odchudzania, to tu jeszcze coś zabiorę, tu jeszcze coś zabiorę. A trzeciego dnia stwierdzamy, że to jest świetny pomysł, żeby na diecie 1200 kalorii zrobić 45-minutową tabatę. Przecież mam tyle energii na co dzień, jem tyle kalorii, że dam radę na pewno. No i przez to tak, no i kupujemy jeszcze więcej kuponów. O, może tak. Samo to bycie na diecie to są kupony.
Plus jeszcze takie boostery, bonusy, które stosujemy, że o, mam siłę, to skorzystam i nie zjem, mam siłę, skorzystam, to poćwiczę, nie wiadomo jak ciężko, albo pójdę do pracy 10 km na piechotę, bo motywatorka mówiła, że trzeba chodzić na piechotę, no ale wiecie, wszystko w granicach rozsądku. A wy nie twardo, kupony, następne kupony, byleby schudnąć szybciej, szybciej, szybciej. I ta bańka tak się zbiera i zbiera i zbiera, żeby po prostu rozbryzgać się w dzień tej tak zwanej kumulacji i sprawić, że już nigdy wam się nie będzie chciało wrócić do odchudzania. No może nie nigdy, ale przez bardzo, ale to bardzo długi czas i nawet nie zauważycie, absolutnie nie zauważycie tego momentu, kiedy zacznie wjeżdżać efekt jojo. Będzie napad, jeden, drugi, będzie odstępstwo, coraz większe, następne większe i znowu, i znowu. A tu nagroda, a tu okazja i to między palcami po prostu człowiekowi te kilogramy wracają. Za wszystko powinniśmy obwiniać prehistoryczną Grażynkę, bo nasz lizard brain, czyli jaszczurzy mózg, który z nami został, nie wiedzieć czemu, mamy XXI wiek, już mógłby troszeczkę się wyciszyć, motywuje nas do tego, żebyśmy nie doprowadzali do sytuacji, kiedy spożywamy za mało energii niż potrzebujemy. I ty, jako osoba myśląca, totalny homo sapiens na poziomie myślenia takiego świadomego, totalnego, możesz sobie myśleć i niby wiedzieć, że ty nie potrzebujesz więcej, bo nie czujesz głodu, bo no nie wiem, nie masz intensywnego stylu życia. Twoje myśli mogą być różne, ale no prehistorycznej Grażynki kurna nie okłamiesz, no. 2 tygodnie, 3 tygodnie, u niektórych 3 dni, u niektórych tydzień. Odezwie się dziewczyna. Będzie dawać sygnały. Tak jak wam mówiłam na początku, kaloryczne ciastko, coś tłustego, coś słodkiego, coś, co łączy te dwa smaki. Coś, co jest takie wysoko smakowite, energetyczne, albo orzechy, albo czekolada z orzechami na przykład też. No zależy, jakie kto ma preferencje, ale ta Grażynka będzie wam szeptać tym do głowy. Zawsze. Mało tego. Może być tak i to jest normalne, to jest też coś, o w sumie bardzo chętnie to wyjaśnię, bo nawet osobny film o tym powinnam nagrać. Często o tym myślę, żeby go nagrać, a patrzcie, zapominam. Nawet jest tak, bo jest takie pojęcie i to był mit powielany, ja sama w niego wierzyłam jeszcze niedawno, także w pierwszych filmikach motywatorki, jakbyście trafili na tam sprzed kilku lat na takie info, to ja to prostuję, że jest coś takiego, że jeżeli zaczynamy być na za niskiej kaloryczności, to nasz organizm zaczyna magazynować, bo on się przestawia na tryb oszczędności. Słuchajcie, w trybie oszczędności nie do końca chodzi o to, że my nagle magazynujemy te kalorie, będąc na deficycie. No nie. Bardziej chodzi o to, że w momencie, kiedy my spożywamy za mało kalorii, to nasze ciało, nasz cały organizm stwierdza, że są gorsze czasy, więc troszeczkę nas hibernuje. I nam automatycznie Spada chęć ruszania się. Ja tutaj nawet nie mówię o treningach, ale w takie dni, kiedy już jesteście w tym za dużym deficycie jakiś dłuższy czas, wy coraz mniej się ruszacie. Coraz mniej macie tej spontanicznej aktywności. Tak jak mówię, to nie chodzi, wiecie, trening, bieganie, coś tam, coś tam. To chodzi o to, że siedzisz i na przykład, tak jak ja teraz mówię, machałam sobie prawą ręką. No to jakbym była w hardkorowym deficycie, totalnie za małym dla mnie, to mój organizm by minimalizował nawet takie odruchy, że ja bym nie machała taką ręką. I sobie myślicie, motywatorko, czy ty jesteś walnięta? Jak machanie ręką może wpłynąć na to, że ja chudnę? No ale weź sobie tych machań, zlicz w ciągu dnia dziesiątki i do tego dodaj machania też lewą ręką, postukiwania nogą, wstawanie, w ogóle poruszanie się po mieszkaniu. Jak jest za duży deficyt, to my się tak cali nieświadomie albo bardziej podświadomie hibernujemy. Zaczynamy mieć coraz więcej dni, gdzie w sumie to mogę siedzieć przy kąpie cały dzień, mogę to nie wstawać z kanapy, mało mi się chce robić, mało sprzątam. Generalnie mamy tak coraz mniej tej energii, bo to jest sposób naszego ciała na schibernowanie się, na oszczędzenie tej energii, bo on ma sygnał, że są gorsze czasy. To wam bardzo chciałam wyjaśnić, ale o tym osobny film zrobimy, jak macie ochotę, a w sumie to no ja mam dużą ochotę, żeby to wyjaśnić obszernie. Dobra, to jest konsekwencja za dużego deficytu. Aż się dzisiaj rozgadałam. Nie ma opcji, żeby organizm się nie upomniał w momencie, kiedy jesteś w za dużym deficycie. No nie ma takiej opcji. Jesteśmy stworzeni w ogóle do tego, żeby przeżyć i żeby przedłużać nasz gatunek, więc jak cwana psychicznie nie będziesz, że ja tutaj wszystkich oszukam, będę się codziennie motywować, jestem taka super, to i tak prehistoryczna Grażynka twoja ciebie dopadnie. Przyjdzie dzień kumulacji. Tak jak w prawdziwym życiu, jak gramy w totolotka, no to kiedyś w końcu jest kumulacja. No czasami się na nią czeka dłużej, czasami krócej, ale w końcu będzie. Jakie jest w ogóle wyjście z tej sytuacji? Tak żebyśmy już dobrnęli chociaż troszeczkę do końcówki tego odcinka. Przede wszystkim policzyć swoje właściwe zapotrzebowanie zgodnie ze wzorami, które są dostępne czy u mnie na profilu, czy ja już mam na stronie motywatorka.pl kalkulator, który wam to policzy. Gdzie chcecie liczcie, ale najlepiej ręcznie ten pierwszy raz, żeby zobaczyć te działania, żeby poczytać sobie o tym, co to jest podstawowa przemiana materii, co to jest całkowita i to znajdziecie u mnie na blogu. Jak macie e-booka ze słodyczami, a jak nie macie, to polecam, polecam, jest świetny. To też tam na początku macie wytłumaczone to wszystko. Zobaczcie to, ile realnie potrzebujecie tych kalorii i nigdy w to nie wątpcie.
Owszem, to jest działanie i na dobrą sprawę nie wiem, czy byłby sposób, żeby dowiedzieć się, tak wiecie, na 100%, 1 do 1, ile ja realnie potrzebuję kalorii. Byśmy się musieli umieścić w specjalnej maszynie chyba na cały dzień, żeby mogła zmierzyć, ile energii wydalamy w stanie spoczynku, a potem jeszcze, no nie wiem, być podpiętym gdzieś pod coś, na całodniową jakąś obserwację gdzieś wsadzoną, żeby też obserwować nasz styl życia. No tak mówię wam, 1 do 1 się nie da, ale te działania szacunkowe, bo szacunkowe, są bardzo bliskie prawdy, co potwierdzają miliony ludzi, którzy chudną na deficycie. Policzyć to i nigdy w to nie wątpić, a nawet powiem groźniej, <laughs> nigdy nie myśleć, że jest się mądrzejszym od tego działania. No nie. Wiele ludzi spróbowało zagrać w tę grę i być mądrzejszym i wiemy, jak to się skończyło. Mało tego, ja wielokrotnie próbowałam, wy też, część moich słuchaczy też wielokrotnie próbowała. Za duży deficyt zawsze się skończy tragedią, prędzej czy później. Może, że ktoś w porę się opamięta i sobie te kalorie zwiększy. I teraz, jak to zrobić? Przede wszystkim jest ogromna obawa przed tym, żeby nie przytyć, prawda? Wy się często do mnie piszecie właśnie, jak się reflektujecie, co teraz zrobić. Zwiększamy do właściwego zapotrzebowania, ale nie od razu, nie z dnia na dzień, tylko ja zawsze polecam, żeby na przykład dodawać po 100-200 kalorii na 2-3 dni, czyli tak na spokojnie, ale żeby w tym samym czasie, kiedy będziecie to robić, wyrzucić wagę i w ogóle się nie ważyć, dlatego, że będą wzrosty. Ale te wzrosty to nie będzie nagle, że wy przytyliście. Objętość krwi, objętość wody, treść jelitowa, wszystko zacznie ulegać zmianie, więc dajmy sobie czas, zapomnijmy o tej wadze, ale postawmy na to, żeby swój organizm odżywić. I bardzo Was proszę o to, żeby sobie wziąć w ogóle do serca słowo odżywienie siebie. Nie jedzenie, nie nakarmienie, nie zaspokojenie, nie wiem co jeszcze, dobicie kalorii, tylko to jest mega mądre słowo, odżywienie. My mamy siebie odżywić, zjeść jedzenie, które bardzo często staje się jakimś wrogiem albo narzędziem do tego, byle schudnąć. A to jest nasze paliwo do jasnej cholery. To ma nas napędzać, to ma nas uzupełniać od środka w to, co jest dla nas niezbędne do życia. Więc odżywiamy się przez kilka dni pięknie, ładnie, leciutko podnosząc naszą kaloryczność. No, plan idealny dla mnie by był w ogóle, żeby dojść do zera kalorycznego i się, że tak powiem, terapeutycznie wyleczyć z tego złego odchudzania i za jakiś czas, miesiąc, przejść do tej mądrej redukcji, która zakłada, że deficyt będzie wynosić 15 do 20%. To wszystko wydaje się takie idealne i proste, nie? Że wystarczy tylko Tylko jeść tyle, ile sobie policzymy i w sumie jak to policzymy, to zwykle wychodzi, ej, 1800 to w sumie jest niezła sumka, nie? Albo tam, o, 1600 to całkiem, no zależy kto ile waży, nie? I ile mierzy, jaki ma tryb życia. I ostatnio do mnie napisała jedna z obserwatorek z jakimś chyba zapytaniem, ale nie pamiętam dokładnie, ale pamiętam, że pierwsza część, zanim przeszła chyba właśnie do pytania, jej wypowiedzi była taka, że oglądała mnie od jakiegoś czasu i na początku jak mnie włączyła, to pomyślała sobie, że ta jasne, w ogóle co ona tam gada, wystarczy tylko jeść mniej i się niby schudnie. No, a to się okazuje prawdą. <laughs> I to taką, wiecie, skuteczną bardzo i zdrową. Ale my nie chcemy w to wierzyć. Dlaczego? Dlatego, że nam się śpieszy. No oprócz tego, że jesteśmy bombardowani przez media i przez internet, jakieś są teraz diety, super ekstra sokowe detoksy i tak dalej, i wszystko szybko, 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 szybko. To nie chcemy uwierzyć w rozwiązanie, które jest skuteczne, gwarantuje zdrowie takie, no gwarantuje zdrowe odchudzanie. O, może tak. I nie szkodzi na mózg, w tym sensie, że nie robi nam z głowy jakiejś obsesji na punkcie jedzenia czy odchudzania, ale jakoś dalej nie chcemy wierzyć, nie? Ale ja się nie gniewam na was. Jeżeli dalej nie wierzycie, to nie wierzcie. Po prostu puszczajcie sobie dalej motywatorkę i będzie ten dzień, kiedy coś w głowie kliknie. Bo nie każdemu musi kliknąć wtedy, kiedy ktoś mu powie, albo wtedy kiedy mu ktoś zasugeruje, że on ma schudnąć, albo w ten dzień, kiedy ja wypuszczam podcast. O nie, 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 nie. Klika każdemu we właściwym momencie jego życia. Dobra, rozgadałam się dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Pytania? Jak są, to <laughs> zostawiamy na dole. Moi drodzy, kto został do końca, to też zostawia hashtag SDK, czyli słucham do końca. Nie ukrywam, że moje serce się raduje, <laughs> kiedy widzę te wszystkie komentarze. I jakąś emotikonkę na dzisiaj wymyślimy, co? Myślicie, że jest kalkulator? Kurczę, nie znam wszystkich emotek. No jak nie ma kalkulatora, to może poszukajmy laptopa czy czegoś takiego? Czegoś, co ma nam przypominać o tym, żeby swoje kalorie policzyć, a nie ślepo przechodzić na niskokaloryczne diety. Tymczasem ja Was zachęcam do odwiedzania mnie na moim Facebooku i na Instagramie. Jeżeli ten podcast Wam się podobał i jesteście na YouTubie, to pamiętajcie o łapce w górę i o subskrypcji. Jeżeli jesteście w aplikacji iPhone Podcasty, to można zaznaczyć jakieś tam gwiazdeczki. A jeżeli jesteście na Spotify, to Spotify ma szybką funkcję udostępnij i można mój odcinek udostępnić na przykład na Instastory albo komuś wysłać. O, tak na koniec, kto mnie jeszcze słucha? Niech wyśle ten odcinek koleżance, mamie, siostrze, tacie, kuzynowi, komu tam chcecie, kto dalej wierzy w niskokaloryczne diety. Kto wie, może uda mi się tą osobę obudzić. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, pa pa.